300 dni słońca, widok na morze i 10 minut spacerem do portu lub Starego Miasta? To Estepona i konkretna dzielnica, która przyciąga dziś inwestorów i rodziny z całej Europy. Dzisiaj pokażę Ci trzy projekty, które łączy jedno: lokalizacja bez kompromisów. Cześć, tu Dagmara Mosińska z Costa Agent i dzisiaj znajdujemy się w Esteponie, a dokładnie w dzielnicy Las Mesas, gdzie powstają projekty stworzone z myślą o komforcie i bliskości do wszystkich udogodnień. Ale zanim Ci o nich opowiem, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału lub odwiedzić naszą stronę, aby być na bieżąco z nieruchomościami w Hiszpanii. I pamiętaj, że cały proces zakupu nieruchomości przeprowadzamy dla Ciebie bez żadnych opłat i prowizji. Las Mesas to wyjątkowa dzielnica, ponieważ wokół znajduje się wszystko, co jest potrzebne do życia. Mamy restauracje, szpitale, deptaki, kawiarnie, a do tego pięknego portu w Esteponie jest 10 minut piechotą. Port ten co niedzielę zmienia się w lokalny targ, gdzie znajdziemy sery, wina, owoce i rękodzieła. Jest to idealne miejsce zarówno do życia, jak i na wynajem. Choć to trzy osobne projekty, wszystkie mają cechy wspólne, takie jak duże tarasy, ogromne przeszklenia, baseny z solą morską, podziemne garaże wraz z komórkami lokatorskimi oraz zamknięte osiedla. Dodatkowo niektóre apartamenty mają tarasy na dachu, idealne do grillowania, opalania lub winka. Co znajdziemy we wnętrzu, to duże, przestronne tarasy z ekspozycją południową, kuchnie otwarte w stylu amerykańskim, łazienki z ceramiką premium, a dostępny jest również pakiet pełnego umeblowania dodatkowo. Ceny rozpoczynają się już od 560 tysięcy euro. Trzy inwestycje, które łączy mądra lokalizacja i realny potencjał. Miejsca nie tylko piękne, ale przemyślane. Jeśli chciałbyś, chciałabyś uzyskać więcej informacji i szczegółów oraz zrzuty, zapraszam do kontaktu bezpośredniego.